Cześć, z tej strony Moto Trekker i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, jak wasze pociechy, jak wasze motocykle zimować, jak ja zimuję swój motocykl. Skupimy się przede wszystkim na paru aspektach takich jak mycie i konserwacja, układ paliwowy, akumulator, olej silnikowy i płyny eksploatacyjne, opony, układ napędowy, miejsce przechowywania i przykrycia, kontrola w trakcie zimy, a także na samym końcu jak przygotować motocykl już do nowego sezonu. Także jeśli Cię to interesuje, to oglądaj dalej ten odcinek. Ja tutaj z tego miejsca chciałbym jeszcze podziękować wszystkim patronom i wspierającym ten kanał. No i lecimy z tematem. Jest tego dzisiaj sporo do omówienia, także pozwólcie, że ja wspomogę się nieco moimi notatkami. Natomiast tak, pierwsze i najważniejsze to jest mycie i konserwacja waszego motocykla. Przed zimowaniem bardzo ważne jest, żeby usunąć z niego wszelki brud, wszelki kurz, jakąś tam sól, generalnie wszystkie rzeczy, które mogą w późniejszym terminie podczas przechowywania tego motocykla powodować jego korozję. Tu najlepiej jest stosować dobre, dedykowane szampony, odtłuszczacze i zwrócić uwagę, żeby umyć przede wszystkim okolice silnika. Co jest bardzo ważne i dosyć istotne, to to, żeby po myciu również odpowiednio wysuszyć wasz motocykl, tak żeby nie pozostało na nim woda, która wiadomo może później powodować i przyspieszyć korozję. Warto, jeśli ktoś ma użyć sprężonego powietrza do wydmuchania tego wszystkiego, tego całego syfu, wody, a na umyty motocykl warto zastosować jakieś zabezpieczenie w postaci jakiegoś wosku, na przykład na lakier, czy wszystkie metalowe elementy pokryć środkiem antykorozyjnym albo delikatnie jakimś takim bardzo delikatnym smarem. Jeśli chodzi o kolejny punkt, na którym warto się skoncentrować, to jest układ paliwowy. Układ paliwowy jest ważny w momencie, kiedy wasz motocykl chcecie pozostawić w miejscu takim jak na przykład nieogrzewany garaż. Warto jest, żeby przede wszystkim paliwo w zbiorniku uzupełnić, jak to mówią, podkurek. Dlaczego? Dlatego, żeby, żeby zminimalizować ilość powietrza i ryzyko kondensacji wody, która będzie powodowała później korozję. Warto, jeżeli ktoś również będzie miał ochotę, zastosować jakiś stabilizator paliwa, na przykład Liqui Moly S T P, który z, zapobiega degradacji paliwa i zapobiega tego, żeby tworzyły się jakieś osady. Czyli w motocyklach z gaźnikiem warto jest puścić paliwo z komór pływakowych gaźnika. Akumulator.
<clears throat> Jak wiecie, pozostawienie akumulatora na tak długi czas w niezbyt sprzyjających warunkach atmosferycznych, to znaczy kiedy temperatura na dworze spada poniżej zera, może powodować jego degradację, jego uszkodzenie. Dlatego warto jest na zimę, na okres, kiedy wiecie, że nie będziecie jeździć na tym motocyklu, po prostu wyjąć akumulator i co jakiś czas ładować go w domu albo, albo po prostu podłączyć go pod prostownik taki, który, tak zwany inteligentny prostownik, który utrzyma w pełni naładowany akumulator bez jego przeładowywania. Temat ładowania mamy załatwiony. Właśnie ja za chwilę będę wyciągał akumulator w mojej Suzy. Natomiast mamy również tematy olej silnikowy i płyny eksploatacyjne. I tutaj to, co jest ważne, to żeby przed zimowaniem waszego motocykla zrobić jego przegląd, wymienić olej, wymienić filtr. Dlaczego to jest takie ważne? Przede wszystkim brudny olej zawiera osady i kwasy, które mogą uszkodzić silnik w trakcie postoju. Dlatego ja już jestem po serwisie olejowym w mojej Suzy i z nowym olejem ona sobie już tutaj całą zimę będzie czekała aż do wiosny. Kolejnym tematem to są jeszcze płyny. Sprawdź płyn hamulcowy, jeśli jest stary, wymień go, ponieważ chłonie wodę i może stracić swoje właściwości. W motocyklach chłodzonych cieczą sprawdź płyn chłodniczy, musi być odporny na mróz. Sprawdź punkt zamarzania. To bardzo ważne, żeby w momencie, kiedy wasz garaż jest nieogrzewany i spadnie tutaj temperatura mocno poniżej zera, żeby po prostu nie degradowały wam się przewody układu chłodniczego, żeby wam się tu coś brzydkiego nie wydarzyło. Bardzo dużo jakichś tam mitów odnośnie opon, odnośnie tego, że one się odkształcają, że mogą się odkształcić i tak dalej, co z nimi robić, w jaki sposób je potraktować. Moim zdaniem i w moim odczuciu to jest, to jest tak, jeśli ktoś ten sezon zakończył już, nie wiem, we wrześniu i następnym razem będzie jeździł motocyklem w maju, to mamy pół roku, czy tam ponad pół roku. Jeśli on postawi ten motocykl i będzie nieruszany, wówczas coś tam może się wydarzyć. Natomiast w pozostałych przypadkach no raczej nie, raczej są to tam jakieś mity. Ten motocykl nie stoi tutaj dwadzieścia lat bez ruchu, tylko, tylko parę miesięcy, miesiąc, dwa, trzy. Wówczas nic takiego się raczej na pewno nie wydarzy, ale jeśli jesteśmy przy oponach, to warto jest zadbać o kilka rzeczy. Przede wszystkim, żeby je maksymalnie odciążyć, warto jest wykorzystać stopkę centralną, na którą ja również za chwilę y, moją Suzy po prostu postawię. Wówczas odciążacie obie osie i nacisk na ciężaru motocykla na opony. Warto jest również zwiększyć ciśnienie nieznacznie o jakieś dwie dziesiąte, trzy dziesiąte bara.
na oponie. Jeśli ktoś nie ma centralnej stopki, używa stopki bocznej, warto jest sobie, nie wiem, raz w miesiącu zejść do tego garażu czy do miejsca, gdzie przechowujecie swój motocykl i po prostu delikatnie go przestawić, tak żeby zmienić położenie nacisku na koło, na opony. Temat opon mamy załatwiony, to lecimy dalej. Układ napędowy, łańcuch, pas, wał. I teraz nie jest nowością to, co powiem, że tak naprawdę im czystszy motocykl zostawicie na zimę, zimując go, tym mniej roboty macie później na wiosnę. Te osady bardzo mocno przywierają, jakiś brud, zaniedbany łańcuch, to wszystko może spowodować to, że na wiosnę zamiast od razu, jak jest pogoda, że tak powiem, tankować i jeździć, to wy będziecie później odgruzowywać wasz napęd. I tutaj jest bardzo ważne, żeby dokładnie wyczyścić łańcuch, zrobić to szczotką, zrobić to jakimś odtłuszczaczem, następnie nasmarować go specjalnym smarem do łańcuchów i to tak naprawdę powinno wystarczyć. Jeśli macie pas lub wał napędowy, warto jest sprawdzić jego stan, warto jest w, w razie potrzeby zastosować jakiś czynnik smarujący, środek smarujący zgodnie z instrukcją producenta. To jest odpowiedni moment, żeby również zrobić jego przegląd. Teraz mamy miejsce przechowywania i przykrycie. To jest bardzo istotne, bo im cieplejsze miejsce, im bardziej pozbawione wilgoci, tym ono będzie lepsze. Dlatego wybierzcie suche miejsce, dobrze wentylowane pomieszczenie. Unikajcie wilgotnych garaży, gdzie może gromadzić się woda. Jest to kluczowe. Fajnie jakby również, jeżeli już macie tam jakiś garaż, ja wiem, że panują tutaj trendy, że tak powiem, na używanie wszędzie, gdzie się da, pokrowcy motocyklowych. Ok, taki, taki pokrowiec motocyklowy nie jest zły, ale pamiętajcie, że on również musi być odpowiedni. Więc musi to być pokrowiec przede wszystkim, który jest przewiewny. Unikajcie tych nieprzepuszczających powietrza pokrowców, które mogą powodować to, że po prostu będzie się pod nim gromadzić wilgoć. I to zamiast Wam pomagać, będzie Wam sprawiało, że motocykl dużo szybciej będzie Wam korodował, rdzawił. To, co jeszcze jest y, warto zrobić według mnie, to przede wszystkim co jakiś czas skontrolować stan motocykla, czyli to, co powiedziałem już wcześniej. Sprawdzić stan motocykla poprzez zmierzenie ciśnienia w oponach. Jeśli zostawiacie akumulator, to sprawdzić, czy on jest naładowany. Jeśli nie, to wyciągnąć go do domu, naładować. Ja oczywiście doradzam i zalecam to, żeby, żeby go wyciągnąć jednak. W domu jest dużo lepiej, dużo cieplej i mniej wilgoci i na pewno będzie Będzie on Wam służył dużo dłużej, w szczególności te wszystkie żelowe akumulatory, które no, po prostu umierają, jeśli doprowadzicie je do całkowitego rozładowania. Tu omówiliśmy tak naprawdę wszystko. Zostało nam tylko przygotowanie na wiosnę, ale do tego jeszcze mamy trochę czasu. Dlatego to już będzie dosłownie kilka punktów. Naładuj akumulator przed wyjazdem, sprawdź wszystkie płyny eksploatacyjne i ewentualnie uzupełnij je w razie potrzeby. Skontroluj najważniejsze rzeczy, czyli opony, hamulce i światła. Zrób krótką jazdę testową, zanim wybierzesz się na Bałkany, żeby upewnić się, czy wszystko działa prawidłowo. Raz jeszcze dziękuję wszystkim wspierającym i patronom tego kanału. Kochani, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zróbcie to koniecznie i podzielcie się, jakie są Wasze sposoby na zimowanie motocykla. Być może coś pominąłem, być może gdzieś tam się zagalopowałem. Bardzo chętnie poczytam, jak Wy sobie radzicie z tym problemem. Tymczasem do następnego. Trzymajcie się. Cześć.